Siema, Dominik. Dzisiaj będę nagrywał części mojej hulajnogi. To są gripy, czyli takie coś, żeby się ręce nie pociły. To jest kierownica, czyli taka rzecz bardzo potrzebna. To jest hamulec, czyli takie coś, co łączy kółko i to jest zacisk. To jest najważniejsza część w hulajnodze, czyli dek. Czyli deczek. To jest hamulec. A to wszystko. Zostaw lajka, suba, dzwoneczka i łapkę w górę. Wtedy będzie więcej takich filmów właśnie z typu hulajnóg. Na przykład jak robię triki, albo jak kręcę whipy, albo jak robię inwarda.